Ok. No to chodź.
Nie, to później.
Nie, napisałam, że teraz.
Muszę coś zrobić. Nie teraz. Teraz to mam plany.
Kogo zabijasz?
No. Ciebie. Jeżeli nie przestaniesz mnie denerwować.
Nie, nie, <laughs> nie, zostaw mnie.
Tak jesteś pewien?
Zostaw mnie, proszę.
To chodź. Dobra.
<laughs>
Okej. <laughs>
Okej.
Ktoś się chce dołączyć? Czy nie?
Nie wiem, fioletowy jakoś dziwnie długo robi te kółka.
Fioletowy. Nie dziwię mu się, ja też robiłam. <laughs> Wrócił.
Ich się nie robi tak długo, bez przesady, ludzie.
No chodź. Nie no, ja robiłam. O, uroczo. Fajnie. A, bo z dwóch.
Tak.
Why? A, no nie wiem. Mm, tak, żółty. Po prostu order.
No.
Zdecydowanie.
Aha, czyli fioletowy jest drugim.
O!
Czy zrobił te kółka?
Ja. Nie wiem, nie patrzyłam. Nie wiem.
No był.
No ale
No bo, no różowy to był, bo widziałam, jak cię zabił, ale...
no to to wiem, ale no nie wiemy, czy fioletowy. Ale czekaj, zaraz się dowiem.
Okej. Poczekam przy guziku.
Idę za nim. Pewnie. O, już patrzę, czy robi kartę.
Czekaj. Nie, ja zgłoszę.
Zrobił kartę. Nie fioletowy, jest po prostu tępy.
Wytyfy?
A czekaj, jeszcze pójdę za...
Może ktoś inny zrobił.
Nie wiem, ale...
No, żółty też tak myśli. Ja też tak myślę. Ja myślę, że ktoś inny zrobił zadanie, na przykład w nawigacji.
No może no. Się podniosło dwa razy. No dobra, no to...
A jak nie, to kogo sasujesz?
Ciebie?
<laughs> A, nie no, oczywiście.
<laughs> Po tym pytaniu to jeszcze bardziej.
Nie no, weź, why?
Mm.
No, czyli to...
Dobra, miał być just. Nieważne. Czemu czerwony zagłosował teraz inaczej?
No, luzik. <laughs>
Ja już mam dość tych crewmate'ów, a nie mam już guzika.
No, no, czyli to...
Oj, ojej, okej.
<laughs> Idę patrzeć, jak zabiję.
Okay. Jak to nie ja?
Tak.
To nie!
Tak.
A, a.
Mhm.
A, a.
<clears throat>
No żółty, co masz nam do powiedzenia? Felix, oświeć nas.
Zostawcie różowego w spokoju.
<laughs> Co ty?
Zostawcie go, on jest nim.
Skąd wiesz?
Bo... Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
Oj, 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 oj.
A wiesz, co mnie najbardziej bawi?
Co cię bawi?
Że legitnie nikogo nie zabiłam, wszyscy po prostu się wyrzucają.
Wiem. Wszyscy się wyrzucają sami, tak.
Brzmi znajomo?
Dokładnie. Mark tylko głosuje jako ostatni. No nie musi nic robić.
Ja tylko głosuję.
Mhm. A nawet sobie.
Oj, oj, oj.
Oj, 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 oj.